W lutym z rana na kraj bratni Putin wysłał ruski mir, oczekując kwiaty za zbrodniczy czyn. I tym gestem w Ukrainie chciał zagarnąć cały kraj. Naród ukraiński nie dał się omamić. Nasze kwiaty to karabin i armaty, odpowiedział kraj. Nie oddamy naszej ziemi i to nigdy się nie zmieni. Ukraińcy, twardy lud, bohatersko stawia trud. Do Kijowa przyjechali trzej panowie: Niemiec, Francuz oraz Włoch. To ciekawe, kto co powie. Czy uzbroją Ukrainę? Czy to wszystko po nich spłynie, tak jak Dniepr po Ukrainie? Świat oceni ich rozmowy i jak mądre mają głowy. Czy potępią ruski mir, który wysłał Putin świr? Czy pomogą Ukrainie? Czy ta pomoc od nich spłynie nie za rok, lecz w krótkim czasie, tak jak Polska w swoim czasie, tak jak Polska, inne kraje, nie bojąc się cara wcale. My wspieramy Ukrainę uzbrojeniem oraz czynem. Przyjeżdżają ich miliony, matki, dzieci oraz żony, by żołnierze mogli walczyć, o rodzinę się nie martwić. Co ustali cała trójka? Francuz, Niemiec oraz Włoch? Czy ta pomoc od nich wpłynie? To oceni cały świat. Jaki będzie od nich wkład? Chwała Ukrainie!